Siema, pograłem już trochę na nowej lidze, a wczorajszy dzień zakończyłem, przechodząc fabułę i robiąc kilka pierwszych map. Pokażę wam, jak aktualnie wygląda mój build na Amazonkę. Zapraszam do oglądania. 70% oglądających nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc jak podobają ci się moje materiały, to zostaw subka. Dzięki. Testując różne możliwości skilli na Amazonce, najbardziej spodobała mi się jej lodowa wersja. Frizowanie wszystkich mobów i bossów zdecydowanie poprawia przeżywalność, damage i clear speed i jak na level i ekwipunek, który posiadam, są zadowalające. Sama animacja naszego głównego skilla, przynajmniej w mojej opinii, wygląda super. Jest to dla mnie na pewno jeden z atutów tego builda. Opieramy się głównie na jednym skillu, drugi skill dorzucamy na bossy, ewentualnie na jakieś twarde rare moby dla dodatkowych solidnych obrażeń. W tle macie przykładową walkę z bossem na mapach. W bossy zawsze rzucamy dwa Explosive Speary, a następnie kilka razy Glacial Lance i po raz kolejny Speary, Glacial Lance i tak w kółko. Ogólnie nadal mi brakuje kryta na moby, które mają więcej evasion, więc trzeba popracować na jak największą ilością accuracy, która w przypadku tej ascendencji daje kryta. Oraz ogólnie nad ekwipunkiem, który mam dosyć słaby, przynajmniej na ten moment. Ale jak widzicie, jak zaczną nam siadać kryty, to ten pasek HP bossa naprawdę zaczyna topnieć i damage jest całkiem spoko. Po walce z bossem przejdziemy już do samego builda. Pierwsza rzecz, o której chciałem wspomnieć, to to, że builda tworzę na bieżąco. Nie robiłem większego researchu przed ligą. Po prostu zacząłem sobie grać, zacząłem testować, co potrafi ta Amazonka, jakie ma skille. Spodobało mi się to, czego właśnie aktualnie używam, więc idę za ciosem i na bieżąco sobie tutaj coś powstaje. Nie mam planu jeszcze, jak to będzie wyglądało właśnie na 80, 90 levelu, setnym i tak dalej, więc powstaje to na bieżąco. Jak chcecie, to możecie w tym uczestniczyć. Zapraszam do mnie na streamki, na YouTube'a, na Twitcha. Tam na bieżąco będziemy to rozwijać. Jeżeli chcecie się do tego przyczynić lub macie jakieś pomysły, to zapraszam, czy to do komentarzy na YouTubie, czy właśnie do streamków na Twitchu. I myślę, że coś fajnego się uda stworzyć. Na ten moment używamy Glacial Lance'a i Glacial Lance u mnie ma podpięty Martial Tempo na większy attack speed. Cold Infusion daje sporo DPS-a, jak widzicie, to ma 9800, cyk, 12 i Primal Armament, który też daje nam troszkę DPS-a. Jeśli chodzi o Explosive Speara, tutaj mamy +1 do spearów, żeby móc rzucać dwa speary naraz, a nie tylko jeden. Następnie Fire Pena. Głównie używam to na bossy lub na rare'y, więc ten pen tutaj fajnie siedzi. I do tego oczywiście większy damage, tutaj jest z 14, aż idzie nam na 17 tym jednym gemem. Disengage'a mam po prostu sobie do skakania, czasami jak biegam, cyk. Z disengage'em jest to fajne, że jak sobie rolujemy pomiędzy mobami, no to jak tych mobów jest za dużo, to już się nie da zrolować, ale disengage prawie zawsze nam pozwoli uciec. Więc jeżeli coś już was przyblokuje i spacja nie chce nam pozwolić z tego uciec, no to disengage powinien pomóc.
Baraż jest opcjonalny, ja czasami go używam, bo fajne jest to, że jak użyjemy sobie baraża, to następny Glacial Lance leci podwójnie, no i czasami jak taki podwójny Glacial Lance siądzie jeszcze z krytem w bossa, to potrafi, nie wiem, mu pół HP zbić, nie? Także to jest przyjemne. Na baraża jeszcze mam narzucony Second Wind i Premeditation. To sprawia, że skill, który jest podpięty, który użyjemy po barażu, będzie miał 15% więcej damage'u. Wind Dancer, Aura. Pod Wind Dancera mam podpięte, żeby mieć więcej accuracy, bo accuracy w tym buildzie daje nam wiele rzeczy, o tym powiem później. <clears throat> Kanibalizm, ponieważ kanibalizm daje nam 2% regenki na killu hapa, całkiem spoko. I to, że supported skille pinują, zaraz też się dowiecie dlaczego. A dlatego, że używamy też Combat Frenzy. Combat Frenzy działa tak, że daje nam Frenzy Charge za każdym razem, kiedy zamrozimy, zelektrokitujemy lub spinujemy przeciwnika, ale nie częściej niż co 4-7 sekundy. Do tego mam na razie podpięty jeden support, który sprawia, że mamy 50% szans, że doda nam dodatkowy charge, że da nam dwa Frenzy Charge zamiast jednego. Więcej supportów nie mam podpiętych, bo już nie mam Spirita. I dorzuciłem jeszcze na razie Herald of Thunder. Dlaczego of Thunder? Dlatego, że nie mam Inta na Herald of Ice, a chcemy tutaj podpiąć sobie Herald of Thunder, pod niego podpiąłem Maim, ponieważ Maim nie kosztuje nas Spirita, a gdy prokuje się Herald of Thunder, to też maimuje, a maimowanie daje mobowi 30% mniej movement speeda i 15% zmniejszone evasion. I dlaczego to jest ważne? Ponieważ z ascendencji na naszej postaci mamy coś takiego, że każdy hit chance powyżej 100% idzie w kryta. Jeśli mob ma dużo evasion, czyli ma dużą szansę, że uniknie naszych ataków, to nie mamy tego bonusowego kryta za dużo. Czyli czym mob ma mniej evasion, tym lepiej dla nas, mamy więcej szansy na kryta po prostu. No i na razie wygląda to w sposób następujący. I jeżeli coś się będzie zmieniać, to oczywiście będę wrzucać wam update'y na YouTube'a. Myślę, że już dzisiaj jakieś fajne tutaj rzeczy dorzucimy. Na razie są four linki, pewnie zrobimy five linki i też zmienimy ekwipunek. A jeśli chodzi o ekwipunek, Speara mam dosyć spoko. Jeszcze siadł mi wczoraj Corrupt na drugą runę, więc Speara mamy, zaraz zobaczymy, 259 physical DPS-u. Taki Spear. Przy czym ważne jest, żeby też mieć accuracy na broni, ponieważ z ascendencji mamy, że 25% accuracy z broni idzie nam physical damage, więc to też fajnie poprawia DPS-a.
Rękawiczki z dipsem, z accuracy, jakieś tam rezy, bez hapów. Ring też jakiś nisko levelowy, z jakimś tam niskim hapem i z lightning damage'em do ataków. Tutaj też mam lightning damage do ataków. To lightning damage do ataków jest spoko, bo często przez to szokuje moby, bo często zadaje kryty, często szokuje, a dzięki temu prokuje nam się Herald of Thunder i maimuje. Klata mi się wczoraj super trafiła. To w ogóle na pierwszej mapie, jaką chyba robiłem. Także klata jest nawet spoko jak na ten moment. Taki hełmik, jakiś tam lekki hap, jakieś rarity, jakieś rezy. Na razie na początku mapek to jak chcecie robić coś podobnego, skupiłbym się po pierwsze właśnie, żeby zmaksować rezy. Ja jeszcze maksa nie mam, ale do tego dążę. I żeby mieć jak najwięcej evasion. Pasek też jakiś hap, rezy. Amulet mi się trafił, baza do spirita, więc fajnie, zawsze to troszkę spirita więcej, jakiś hap, jakiś crit chance, mógłby być też crit damage. Ogólnie gdzie możecie, możecie szukać crit damage'u, ponieważ to nam też podnosi sporo damage. Jak zobaczycie sobie, wam na szybko pokażę. Ja na Explosive Spearze mam teraz bardzo duży crit i 376% crit damage'u, więc no prawie 4 razy mocniejsze kryty. Kolejny ring, wszystkie LRS-y, bez hapa nawet, kolejne jakieś rezy i ten lightning damage to attacks, buty 20% movementa, jakieś rezy i tarcza, hap, rezy. Także gdzie możemy hap, gdzie możemy rezy, a ewentualnie jak już macie zmaksowane rezy i sporo hapa, to inwestujemy w jakieś damage typu crit chance, crit damage i tak dalej. Accuracy przede wszystkim, tak? Wszędzie też, gdzie możemy, powinniśmy szukać accuracy. To jest bardzo ważne przy tym buildzie. Jeśli chodzi o drzewko, wygląda ono w sposób następujący. Możecie sobie te drzewko skopiować. Poszedłem sobie tutaj w movement speeda, wszystkie movement speedy po drodze, accuracy oczywiście. Tutaj te kryty, one zmniejszają co prawda 15% global defenses, ale dają bardzo dużo crit damage'u, więc według mnie opłaca się w to pójść. Movement speed, jakiś tam jewel, ten jewel to na razie jest do wywalenia, będzie do zmiany. Tutaj jakieś tam elemental damage, attack damage. Później w dół cały ten node od accuracy sobie wybrałem. Cały node od spearów, bardzo, całe to drzewko od spearów tutaj jest bardzo ważne, ono dużo damage'u nam daje. Chcę jak najszybciej sobie je odblokować. Później poszedłem w górę, te kryty tutaj też bardzo dużo damage'u dają. Następnie evasion, 100% evasion z klaty oraz 8% increase dex. Dex nam daje 5 accuracy za każdy jeden dex, więc to jest ważne. A jeszcze dodatkowo mamy tutaj taki node, który daje nam 1% attack speeda za każde 250 accuracy.
Także tutaj dalej sobie też poszliśmy w Dexa, a następnie 1% attack speed per 25 Dex. Także na tym buildzie naprawdę dużo attack speeda będziemy mieli. Oprócz tego zamontowałem sobie taki jewel, który recoveruje mi 2% życia na killu i 1% many na killu. Ogólnie z maną na tym buildzie są problemy na razie, więc dopóki ich nie rozwiążemy, to to jest fajną opcją. Ja nawet zamontowałbym taki jewel, który 2% many na killu by odnawiał, a jeśli macie nadal problemy, to nawet kolejny. Ewentualnie poszukałbym gdzieś mana regenki w ringu, jakieś tam 50% chociaż czy coś. No i oczywiście na bossy flaszka na manę. Na razie dopóki nie ogarniemy czegoś lepszego, to powinno tak siedzieć. Jak mam tego jewela, to na clearowanie tej many raczej starcza. Gdzieś tam na bossy muszę mana potka jeszcze używać, ale nad tym będziemy pracowali. Jeżeli macie jakieś sugestie, to zapraszam do dyskusji w komentarzach, odpisuję na każdy komentarz. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam na mój Discord dla widzów, który jest podany w opisie oraz pewnie też w przypiętym komentarzu. I zapraszam oczywiście do mnie na Twitcha, na streamki i też streamy czasami się odbywają na YouTubie, ale głównie na Twitchu, więc zapraszam też tam. Dzięki za obejrzenie i siema.